Idziemy dzisiaj na paznokcie. Moje pazy już teraz troszeczkę wołają o litość, ale nie jest źle. Musimy też poszukać inspiracji. Dzisiejsza stylowa, proszę bardzo. Różowe ocieplane Crocs. Spodnie, a pod nimi rajty, bo oczywiście piździ na dworze. Szlafrok z zeszłorocznych trendów, pewnie gdzieś brudny od przytulania się z psami, ale to nieważne. I złota biżuteria. Chciałam jeszcze uratować biednego wyrzutka. To cię zamknął w piwnicy. Cio? Jeśli to oglądasz, znowu grubą zamknęłaś w piwnicy. Myślałam na przykład o takich. One są trochę bardziej takie, wiecie, crazy i takie ala letnie, ale nie do końca. Ale też są nadchodzące walentynki. No i wpadło mi w oko jeszcze taki pomysł. Ale czy ja chcę walentynkowe paznokcie? Walentynki są za jakieś cztery dni. A później te paznokcie będę jeszcze nosić przez przynajmniej trzy cztery tygodnie. Więc nie wiem, czy to nie jest bez sensu. Dajcie znać, które. Już dacie znać, to i tak będę miała zrobione. Niech się dzieje wola nieba, jak to mówią. O nie, moje brum brum. Zmarznięty. A Jezu, a co to jest za jakiś pył z Sahary? Dopiero, że auto myła. A szybko, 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 szybko. Chodźcie, bo się pazy same nie zrobią. Wyszło dzień dobry. Jak zwykle zapominałam, że wczoraj coś nagrywałam. Ale pazy oczywiście zrobione i prezentują się o tak. Kciuki są takie, o, takie, fresh.